Big Fish, dzień dobry, dobry wieczór. Kiedy widzę puste akwarium, to czuję taką pustkę, że aż nie mogę się powstrzymać, żeby je wypełnić. Dlatego u mnie w domu żadne puste akwarium zbyt długo nie pozostaje puste. Tematem naszej dzisiejszej akwarystycznej pogadanki będzie styl Iwagumi. Czy jednak, żeby zrobić dobre Iwagumi, wystarczy nasypać do akwarium żwiru i wrzucić parę kamorów? Zobaczmy. Iwagumi to styl aranżacyjny, który wymyślił Takashi Amano, fotograf, akwarysta, biznesmen. Moim zdaniem najlepszy na świecie sprzedawca krajobrazów. A więc udajemy się do Japonii, a konkretnie do Kyoto, gdzie rozpocznie się nasza podróż w poszukiwaniu Iwagumi. Kiedy po raz pierwszy zobaczyłem Iwagumi, to na myśl przyszły mi właśnie ogrody Zen, zwane kerasansui, czyli ogrody suchego krajobrazu. Ogrody złożone są z pojedynczych skał otoczonych mchem, a dookoła jest cała masa żwiru, który jest w specjalny sposób zagrabiony. Kolejna nazwa to sekitei, czyli po prostu kamienny ogród. Kamienie symbolizują wyspy, żwir to morze. Japonia leży na wyspach, więc analogia jest bardzo prosta. Czy jak spoglądacie na te kamienie, nie przychodzi wam na myśl właśnie Iwagumi? Więc jak widzimy, Takashi Amano zaczerpnął pomysł na swoje Iwagumi z japońskiej tradycji. Ale Japonia jest krajem miniaturyzacji i mamy też miniaturową wersję ogrodów kamiennych, która nazywa się bonseki, czyli krajobraz na tacy, a dokładnie kamienie na tacy. Od Iwagumi dzieli nas tylko jeden mały krok. Wystarczy włożyć bonseki do akwarium. Poznaliśmy inspirację Takashiego Amano, a teraz poznajmy kilka zasad, według których tworzy się aranżację Iwagumi. Tak, właśnie zasad, bo klasyczne Iwagumi wykonywane jest według określonych zasad. Pierwsza z nich to zaczerpnięta z kultury europejskiej zasada złotego podziału, która mówi o tym, że element dominujący musi być ustawiony w proporcji 1 do 1,618 w stosunku do długości zbiornika. Aby wyznaczyć ten punkt, należy pomnożyć długość zbiornika razy 0,618. To te właśnie linie zaznaczałem markerem, a później okleiłem taśmą, co ułatwiło mi ułożenie aranżacji.
W kompozycji Iwagumi każdy kamień ma pełnić określoną funkcję i ma swoją nazwę. Ten największy, Oyaishi, ustawiamy w jednym z punktów centralnych. Ma on dominować w naszej kompozycji. Drugi, nieco mniejszy, Fukuishi, ustawiamy pod innym kątem. Przy okazji niepostrzeżenie nauczyliście się trochę japońskiego. Trzeci co do wielkości kamień, Soeishi, powinien być ułożony tak, żeby z pierwszymi dwoma tworzył trójkąt. Kamienie układamy niesymetrycznie, pod różnymi kątami. Najmniejsze z nich to Suteishi. Stanowią dopełnienie naszej kompozycji. Jeśli lubiliście klocki, Iwagumi spodoba Wam się. Ja postanowiłem jeszcze coś zmienić, a potem jeszcze coś. Teraz wierzchołki skał odwróciły się od siebie. Każdy z nich patrzy w inną stronę. Ale ten krajobraz również mi się nie spodobał. Dopiero następnego dnia udało mi się stworzyć krajobraz, który spełnił moje oczekiwania. Czy zatem udało mi się zbudować w Polsce drugą Japonię? Ocencie sami. Na tym kończymy suchą akwarystykę. W następnym odcinku trochę więcej wody. Opowiem o tym, jak dobrać rośliny do Iwagumi. No i dokończymy nasze akwarium. Pamiętajcie o subskrypcjach i łapkach. Tymczasem cześć.